Program Studio pozwala nam na pobieranie dowolnej klatki z filmu i zapisanie jej w postaci zdjęcia. Jest to czasami przydatne, jeżeli chcemy na przykład użyć takiego statycznego obrazu w filmie lub powiedzmy chcemy wykorzystać jakiś motyw do stworzenia okładki. Jeżeli film, z którego ma pochodzić dana klatka, nie jest jeszcze zaimportowany, to jak widzieliśmy, klatkę taką możemy pobrać tutaj korzystając z trybu importowania i tam z odpowiedniej funkcji. Jeżeli film jest już na dysku, to sprawa jest jeszcze łatwiejsza. Umieszczamy odpowiednią scenę na osi czasu, ustawiamy tutaj odpowiednie miejsce, które chcemy zapisać właśnie jako zdjęcie. Następnie włączamy przybornik wideo. Tutaj przełączamy się do tej funkcji, pobierz klatkę. Dobrze jest mieć włączoną tą funkcję, redukuj migotanie, to pozwala na uzyskanie lepszej jakości zdjęć. Odpowiedni widok mamy już ustawiony, a więc klikamy teraz na pobierz. I teraz możemy pobraną klatkę dodać bezpośrednio do filmu lub zapisać na dysku. Jestem tutaj w odpowiednim projekcie, w projekcie montaż i nazwijmy to zdjęcie na przykład wakacje. Tutaj jeszcze możemy ustalić rozmiar zapisanego zdjęcia, rozmiar oryginalny, bądź zmienić tą wielkość. Pozostawmy to na takim ustawieniu i zapisujemy. Teraz przybornik wideo możemy już zamknąć i zdjęcie nasze będzie dostępne tutaj w albumie ze zdjęciami. Spójrzmy, teraz mogę wykorzystać je na przykład do utworzenia tytułu, bądź też wstawić je bezpośrednio tutaj na oś czasu. Usuńmy wideo i gotowe.